Kampania świadomościowa W rytmie równości. Projekt Aktywizacja części obszarów śródmieścia poprzez rewitalizację ulicy Krakowskiej i obszarów przyległych w Opolu. Nasz cel: wzrost świadomości społecznej na temat włączenia społecznego, to jest promocji społeczeństwa obywatelskiego i partycypacji społecznej. Podnoszenie wiedzy na temat problematyki osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, między innymi osób starszych, osób z niepełnosprawnością, ubogich, bezrobotnych, zagrożonych patologiami. Spotkajmy się dwudziestego pierwszego października w godzinach od szesnastej do osiemnastej. Tematem będą prawa konsumenta ze szczególnym uwzględnieniem osób starszych. Siedziba Centrum Dialogu Obywatelskiego, ulica Damrota jeden. siedemnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku debata publiczna pod tytułem Silne społeczeństwo obywatelskie, różnorodne społeczeństwo obywatelskie. Debata tłumaczona na język migowy. Warsztaty siedemnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w godzinach od czternastej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. Aktywne formy partycypacji społecznej. Aktywny senior to zdrowy senior. Jak angażować osoby starsze do aktywności społecznej? Zgłoszenia na n g o małpa u m kropka opole kropka p l. Kontakt: Centrum Dialogu Obywatelskiego, ulica Damrota jeden, Opole. Kampania świadomościowa W rytmie równości realizowana jest w ramach projektu Aktywizacja części obszarów śródmieścia przez rewitalizację ulicy Krakowskiej i obszarów przyległych w Opolu. Drugi etap.